Rover jaki jest, każdy widzi, ale nie, to Rover dwadzieścia pięć, to nie każdy widzi, bo coraz mniej się ich widuje, a w dobrym stanie jest ich jeszcze mniej. Silniki były do bólu roverowe, czyli jeden cztery to brytyjskie, miało problem z wypalającą się uszczelką pod głowicą i między innymi, z tego co ja pamiętam, ze strzelającymi wężami układu chłodzenia, ale to też może być wypadkowa problemów z uszczelką pod głowicą. Rover dwadzieścia pięć jako auto, takie w sumie nieduże, był dziwną konstrukcją, do bólu brytyjską, bo to nie był już do końca mariaż z Hondą. Przednie zawieszenie było już jeszcze od starszego Rovera, z tyłu była już belka skrętna, była też wersja taka usportowiona, uterenowiona, uplastikowiona, która chyba kariery nie zrobiła. W ogóle to auto kariery nie zrobiło, w Polsce na pewno. Dziś można je kupić za bezcen, jeździ się tym przyzwoicie, dość wygodnie, to zawieszenie jest sprężyste, póki wszystko działa. Silnikowo jest też z czego wybierać, był nawet brytyjski diesel. No pytanie, czy ktoś się na to odważy, bo moim zdaniem dzisiaj z częściami kłopoty są, ale czego się nie da znaleźć w internecie. Dajcie znać, co sądzicie o takim aucie jak Rover dwadzieścia pięć.